Przepłynęła mi na ogon. Sorry, to ja nie widzę własnego nosa. Pinkie Pie mówiła wam, co to za niespodzianka na Wigilię Serdeczności? <laughs> Witajcie w moim niesamowicie, niesamowitym Escape Roomie! No i? Podoba się? Tak, bo wygląda jeden do jednego jak stodoła Applejack. O, ale to o wiele więcej niż stodoła. To świąteczne podpowiedzi, zagadki i rebusy pochowane. Jeśli ich nie rozwiążecie, żeby znaleźć klucz, nie wyjdziemy stąd. No, błagam, dziewczyny, przecież umiemy wyjść z każdych tarapatów. Świetnie! Bo jeśli nie wyjdziemy stąd w odpowiednim czasie, coś strasznie wielkiego i strasznie strasznego się nam przydrawi. A co takiego konkretnie? Nie Jużłaś ten escape room. Aha. I zadbałam o to, żeby o wszystkim zapomnieć, żebym mogła się bawić z wami. Oui. Ta wskazówka znaczy coś innego. Powinniśmy najpierw lizać cukierki, dopiero potem śpiewać kolędy. Ja to widzę tak, że mamy galopować tyłem, gwizdać kolendy, a potem lizać cukierki. Może

O więc, która z tych rzeczy jest potrzebna do zorganizowania idealnej wigilii serdeczności? Wszystkie! <laughs> I czas się skończył. Nie znalazłyście klucza, więc szykujcie się na to, co się zaraz wydarzy. Eee, najfajniejsze to mocne słowo.